I will not rest when it comes to building a union of equality.
Nie zaprzestanę walki, jeśli chodzi o budowanie Unii Równości.
A union where you can be who you are and love who you want, without fear and recrimination.
Wspólnoty, gdzie możesz być tym, kim jesteś i kochać, kogo chcesz, bez strachu i wzajemnego obwiniania.
So I want to be crystal clear.
Więc chcę wyraźnie podkreślić, strefy wolne od LGBT są strefami wolnymi od ludzkości i nie ma na nie miejsca w naszej Unii.
LGBTQI-free zones are humanity-free zones, and they have no place in our union.
Cześć, tutaj Bart Staszewski. Jak widzicie, za mną strefa wolna do LGBT to znak, który przed chwilą powiesiłem, żeby móc zrobić zdjęcie. Mój projekt trwa. Jak widzicie, robię cały czas kolejne zdjęcia. Przed chwilą wywołałem niemałą burzę na Facebooku i na Twitterze za to, że te zdjęcia publikowałem z Istebnej. Poseł Mularczyk, zdaje się, zgłosił sprawę na policję. Jakiś ksiądz też się wypowiedział. Mnóstwo osób czuje się zbulwersowanych i tyle. A ja dalej kontynuuję i jestem odporny na tego typu kłamliwe napaści z mojej strony, z ich strony na mnie, ze strony tego księdza czy z tego posła.
Chcę podkreślić, prawa LGBT są prawami ludzi i nie ma miejsca ani w Unii Europejskiej, ani gdziekolwiek na świecie na strefy wolne od LGBT. Wartości i prawa podstawowe Unii Europejskiej muszą być respektowane przez państwa członkowskie i władze państwowe. Z tego powodu odrzucono wnioski o unijne środki w ramach Partnerstwa Miast złożone przez 6 polskich miast, które przyjęły uchwały w sprawie stref wolnych od LGBT. Strefy wolne od LGBT to strefy wolne od humanitaryzmu i nie ma na nie miejsca w Unii. Pani analiza jest właściwa, ale to, czego potrzeba, to działanie, pani prezydent. Czas dla świata minął. Potrzebujemy pani działania. Wewnątrz polskich stref wolnych od LGBT. Homofobia w Polsce. Strefy wolne od homoseksualistów. Chora Polska wyklucza gejów. Dyskryminacja LGBT w Polsce. Ludzie są demonizowani. Irlandzkie miasto wypowiada umowę partnerską z Polską z powodu stref wolnych od LGBT.
Aby zachować tożsamość chrześcijańską, rząd polski stworzył strefy wolne od LGBT. Natomiast Europa ma to w nosie. Polska otwiera polowanie na gejów.
Niewątpliwie samowolne zawieszanie tabliczek na słupach udających prawdziwe tablice drogowe stanowi wykroczenie i z tego co wiem, wiele zawiadomień zostało już złożonych w tej sprawie. Natomiast tabliczki te nie oddają rzeczywistości. Samorządy, które przyjęły uchwały sprzeciwiające się ideologii LGBT, nie odnosiły się do jakichkolwiek osób. Samorządy, przyjmując deklaracje, nie odnosiły się do homoseksualistów, do biseksualistów i tak dalej. Odnosiły się do ideologii LGBT, wyszczególniając jej konkretne przejawy, takie jak seksualizacja dzieci czy odbieranie rodzicom ich konstytucyjnych praw. Istnieje wiele rodzajów deklaracji podejmowanych przez samorządy, w tym również deklaracja Samorząd wolny od ideologii LGBT. Jest to jednorazowa deklaracja, a nie uchwała o charakterze władczym, nie jest to akt normatywny, w związku z czym nie rodzi żadnych skutków prawnych i jako taka nie może ze samej swej istoty kogokolwiek dyskryminować.
5 postulatów samorządowej Karty Praw Rodzin. Prawa rodziców i dobro dziecka w szkole oraz przedszkolu. Prawa rodzin w polityce społecznej gminy. Promocja dobrych praktyk dotyczących praw rodzin w biznesie. Monitorowanie i egzekwowanie praw rodzin. Tworzenie prawa przyjaznego rodzinie.
29 maja ubiegłego roku Rada Miejska na swoim posiedzeniu podjęła nie tylko tą rezolucję w sprawie powstrzymania ideologii LGBT+ przez wspólnotę samorządową, ale również drugą rezolucję w sprawie promocji rodziny polskiej. Te rezolucje, zawsze głoszę, trzeba rozpatrywać razem, ponieważ one nawzajem się uzupełniają. Dlaczego podjęliśmy taką uchwałę? Tutaj pada pytanie. W uzasadnieniu jest prosto napisane. Zaniepokojeni byliśmy rozwojem sytuacji i jaka miała miejsce w Polsce z powodu agresywnie rozwijającej się propagandy właśnie tej ideologii, promocji tej ideologii LGBT+, która niesie totalne zagrożenie. I tu trzeba sobie z tego zdać sprawę. Zresztą potem następne miesiące, tygodnie, miesiące potwierdziły słuszność podejmowanych rezolucji. Chciałbym przytoczyć również takie uzasadnienie z tej drugiej rezolucji dotyczącej promocji polskiej rodziny. Posłużę się tekstem. Dziś my, radni Rady Miejskiej w Tuchowie, zatroskani o przyszłość rodzin, wyposażeni w trwałe i niezbywalne wartości etyczne i moralne, odpowiedzialni nie tylko za sprawne funkcjonowanie powierzonej nam władzy, ale przede wszystkim dobro i bezpieczeństwo naszych mieszkańców, promujemy piękno życia polskiej rodziny. Mama i tato to nie tylko pierwsze słowa naszych dzieci, ale przede wszystkim gwarancja trwałości i rozwoju naszego społeczeństwa. Dla budowy więzi, harmonijnego rozwoju naszych rodzin deklarujemy szerokie wsparcie dla działań prorodzinnych. I tu wymienione są kolejne Jakie będziemy podejmować działania w sprawie promocji polskiej rodziny. Dlatego z naciskiem podkreślam, bo te rezolucje wiążą się ze sobą i chciałbym, żeby w końcu opinia publiczna zwróciła uwagę na to, że LGBT nie jest plus, ta ideologia nie jest w oderwaniu od jakiejś tam rzeczywistości, że uderza w fundament polskości, w polską rodzinę.
Te typy uchwał mają na celu, choć w nieco inny sposób, bronić rodziny i małżeństwa przed zakusami ideologii, takich jak ideologia wyznawana przez ruch LGBT. Instytut Ordo Iuris zawsze staje po stronie takich samorządów.
Gdyby środowiska, nazwijmy je skrótowo LGBT, nie rozpętały wówczas propagandy z kartą LGBT+ w Warszawie, prawdopodobnie tych reakcji obronnych by nie było. Natomiast są to zrozumiałe reakcje obronne, gdzie samorządy mówią, że nie chcą iść w takim kierunku i że chcą promować naturalną komórkę społeczną, jaką jest rodzina i która korzysta z ochrony państwa, z ochrony konstytucji. Jest to przede wszystkim wyrażenie czegoś pozytywnego, a przy okazji pokazanie, że nie godzimy się na pójście dotowania z pieniędzy samorządowych kierunków, które są krzywdzące i zgubne dla tejże naturalnej komórki.
Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że nie chodzi o strefy wolne od LGBT, tylko strefy wolne od ideologii LGBT. To jest bardzo istotne. I tak naprawdę chodzi o miejsca, gdzie promuje się w szczególny sposób pewne podstawowe wartości prawa naturalnego. To, że te samorządy, które przyjęły karty praw rodziny, jednocześnie ogłosiły, że w tych miejscach, czy w tych strefach, czy w tych regionach będzie się broniło przed inwazją ideologii LGBT. I to jest jak najbardziej podstawowe prawo obywatelskie, prawo do zachowania własnej tożsamości, własnej godności, w pełni zgodne z tym zresztą, co sama polska konstytucja stwierdza.
Czy sam ten Bart Staszewski potrafi określić, co to jest ta strefa wolna LGBT? Należałoby go po prostu zapytać. To są pojęcia otwarte, które jak wytrychy, które można używać w każdym znaczeniu i po prostu otwierać każde bramy, wzbudzać nieufność i budować propagandę. I dlatego to jest przez niego tak to skonstruowane.
I am an LGBT activist, but I am too scared to hold the hand of my boyfriend on daily basis.
Jestem aktywistą LGBT, ale jestem zbyt przerażony, by móc na co dzień trzymać za rękę mojego chłopaka.
The situation they love, where we are not showing off, where we are in the closet, where we are at our house not showing that we are.
Oni to uwielbiają. Sytuację, gdy my się nie pokazujemy, kiedy siedzimy w zamknięciu, kiedy jesteśmy w swoich domach, nie ujawniając swojej obecności.
Strefy wolne od LGBT to strefy wolne od humanitaryzmu i nie ma na nie miejsca w Unii.
LGBTQI-free zones are humanity-free zones, and they have no place in our union.
I need to underline that there is no LGBT-free zones in Poland.
Pragnę podkreślić, w Polsce nie istnieją żadne strefy wolne od LGBT.
There is only left-wing activist who creates this place and illegal hang and sends you a picture, and you believe it.
Jest tylko lewicowy działacz, który tworzy te tabliczki niezgodnie z prawem i który wysłał wam zdjęcie. I wy uwierzyliście.
So once again, I call you to maintain seriousness of your office.
Więc jeszcze raz apeluję o zachowanie powagi waszych urzędów.
But go to the point.
Co istotne, przyjęcie regionalnych kart rodzin jest dla was łamaniem praworządności.
Adoption of regional family rights law. Yes, it's true. In your interpretation, defending family law is harming rule of law.
W waszej interpretacji obrona praw rodzin łamie praworządność.
And then we go to the conclusion.
Tu dochodzimy do wniosków. Wszystko, co nie jest lewicowe, jest łamaniem praworządności w waszej opinii.
Everything which is not leftist is harming rule of law in your interpretation.
I'm scared of being beaten, I'm scared of being injured somehow, I'm scared that somebody will wait for me in front of my house, or somebody will beat my mother or my boyfriend.
Boję się, że zostanę pobity, boję się, że zostanę skrzywdzony w jakiś sposób, boję się, że ktoś będzie na mnie czekał przed moim domem lub pobije moją matkę lub chłopaka.
And today you call the left-wing bandit beating a man, child arrested for his beliefs.
I teraz lewicowego bandytę napadającego na mężczyznę nazywacie dzieckiem aresztowanym za swoje przekonania,
And supporting a traditional family, you call attack on tolerance.
a wspieranie tradycyjnej rodziny atakiem na tolerancję.
I am not surprised that the new monument in Germany, Lenin, murderer, tyrant, is not bother you.
Dlatego nie dziwię się, że nowy pomnik mordercy i tyrana Lenina w Niemczech wam nie przeszkadza.
But the maintain of family values in Poland does.
Ale podtrzymywanie wartości rodzinnych w Polsce już tak.
Shame on you.
Wstydźcie się.
Shame on you.
Wstydźcie się.
W momencie, gdy ten spór staje się coraz bardziej agresywny i też, można powiedzieć, jest coraz więcej cyrku wokół niego, metody walki, agresji, zakłamania, wówczas budzi to pewne pobudzenie społeczeństwa, ale z drugiej strony trzeba mieć świadomość, że to jest dłuższy proces. Jeżeli społeczeństwo polskie przez lata przyzwyczaiło się, dopuszczało na to, że seksualizacja jest czymś, seksualność jest czymś zupełnie oderwanym od prokreacji, od małżeństwa, to też nie dziwmy się, że powstały najróżniejsze w Polsce. I też uważam, że jako społeczeństwo jesteśmy po części odpowiedzialne za to, że poszliśmy w takim, a nie innym kierunku. To też trzeba mieć świadomość, że to są procesy wielopokoleniowe, tak? To nie stało się w ciągu ostatnich lat. To jest, przyzwyczailiśmy się do tego, że seksualność, przeżycia erotyczne są czymś zupełnie oddzielonym od małżeństwa i od prokreacji.
Oburzenie jest przykładem z jednej strony na pewno ignorancji, ale z drugiej strony świadomego wypaczenia tej idei, która stoi za Strefami wolnymi od ideologii LGBT. Na czym polega to wypaczenie? No po pierwsze na tym, że próbuje się wmówić ludziom, że w tych strefach homoseksualiści czy lesbijki będą w jakiś sposób, nie wiem, prześladowane albo że im coś będzie groziło. To jest kompletna nieprawda. To są strefy, gdzie będzie się broniło i powinno się bronić przed atakami, prawda? Przed atakami działaczy, aktywistów, przed próbą narzucenia, przed profanacjami, przed bezczeszczeniem, przed tym wszystkim, co negatywne. I na tym polega waga tych uchwał. Moim zdaniem jest to forma realizowania praw obywatela, praw człowieka, w pełni dopuszczalna, godna pochwały i wręcz naśladowania. Ja bym się cieszył, żeby takich stref było jak najwięcej.
Władze samorządowe, pani burmistrz złożyła wniosek o przyznanie nam środków w ramach współpracy z samorządami innych państw, bo mamy takie miasta zaprzyjaźnione, na spotkanie tak zwanych miast bliźniaczych i te środki nie zostały nam przyznane. W uzasadnieniu było stwierdzone, że z powodu tego, że podjęliśmy właśnie tą uchwałę o powstrzymaniu ideologii LGBT+. Trzeba powiedzieć również, że samorząd francuski zaprzyjaźnionego miasta Saint-Jean-de-Braye zawiesił z nami współpracę, ponieważ powoływał się na to, że to jest dyskryminacja dla tych osób.
Tak samo jak socjalizm, ideologia socjalistyczna uzurpowała sobie prawo do reprezentowania robotników, tak samo przedstawiciele ruchu LGBT uzurpują sobie prawo do reprezentowania na przykład homoseksualistów. Tymczasem mamy wiele przykładów osób o skłonnościach homoseksualnych, które zupełnie się z tym ruchem nie identyfikują. Ideologia ta stara się zdekonstruować pojęcie małżeństwa, zdekonstruować pojęcie rodziny, zniszczyć fundamenty polskiego porządku prawnego i jako taka, mimo że nie jest opisana w podręcznikach nauk politycznych, jest sprzeczna z prawem Rzeczypospolitej Polskiej.
Jeżeli konstytucja, artykuł bodajże 18 konstytucji chroni małżeństwo kobiety i mężczyzny, nadaje mu, uznaje za pewne nadrzędne dobro Rzeczypospolitej, to gdzie może być dyskryminacja, że chce się w praktyce tą instytucję chronić, wspierać, dotować, tak? Nie ma tutaj żadnej dyskryminacji. Zresztą te uchwały, one nie mają normy prawnej, jest to pewnego rodzaju aspekt moralny, to jest wyznaczenie pewnego kierunku. Tak samo jak pan Trzaskowski w Warszawie wyznaczył pewien kierunek, z których większość społeczeństwa polskiego najprawdopodobniej się nie utożsamia, tak samo te samorządy wyznaczyły inny kierunek, kierunek wsparcia rodziny, a przy okazji powiedziano, iż nie godzi się na to, aby tego typu rzeczy jak w Warszawie były wdrażane w tych samorządach, więc nie widzę tutaj nic dyskryminującego.
Nikt dziś nie pamięta tytułu podjętej przez nas rezolucji w sprawie powstrzymania ideologii LGBT+ wspólnotę samorządową, tylko że to jest Podjęta rezolucja w sprawie strefy wolnej od LGBT, które w zasadzie, jak publikacje donoszą zacnych autorytetów naukowych, to pojęcie w zasadzie nic nie znaczy. W argumentacji chciałem tutaj powiedzieć tak, że jest szereg argumentacji, któreśmy używali do tej pory, ochrona wartości, ochrona rodziny. A ja bym tu jeszcze chciał zwrócić uwagę i o ile prosić o wyeksponowanie tej mojej argumentacji, jest to wołanie o ludzkie sumienia.
Można sobie zadać pytanie, jak to jest, że tak wielu młodych ludzi jest zupełnie otwartych, tolerancyjnych, uważa, że należy tutaj wykazać nie tylko wyrozumiałość, ale promować i tak dalej, że każdy powinien się odnaleźć w swojej tutaj, można powiedzieć, orientacji seksualnej i tak dalej. Wiadomo, że nie chodzi o to, żeby komukolwiek do łóżka zaglądać, ale trzeba mieć świadomość tego, że nasze społeczeństwo zostało przygotowane do tej rewolucji, tak? Że lata pewnych seriali w telewizji, w mediach społecznościowych, dyskursu, ale również i lektur w podręcznikach szkolnych. Sam mogę powiedzieć, że już w latach 90., będąc w szkole podstawowej, widziałem pewne czytania, które miały po prostu nas wyczulać na pewne współczucie i tak dalej, spowodowały, że wiele młodych ludzi uważa, że to jest ich nawet obowiązkiem moralnym, żeby wykazać tutaj pełną tolerancję dla najróżniejszych wypaczeń i zrozumienie i poparcie. I trzeba mieć świadomość, że to jest też walka o przyszłe pokolenia, dlatego że pokolenie, które jest zakorzenione w prawem naturalnym, będzie odchodziło, a pokolenie, które zostało, można powiedzieć, przygotowane do tej rewolucji, będzie je zastępowało. Co więcej, ja myślę, że to jest jeszcze coś innego. Młodzież chce czynić dobro i młodzież chce podążać za ideałami sprawiedliwości. I im się wydaje, że to jest sprawiedliwość i cały sęk w tym, żeby im wytłumaczyć, jak Pan Bóg stworzył świat. Jest napisane na początku Księgi Rodzaju, stworzył ich mężczyzną i niewiastą. I jeżeli ktoś nie jest w stanie tego wyczytać w porządku natury, co jest oczywiste, to jeszcze może się posiłkować Biblią, tak? Natomiast można komuś zaszczepić po prostu pewne ideały sprawiedliwości, które summa summarum są zaprzeczeniem tej sprawiedliwości czy tego porządku. Ale też trzeba mieć świadomość, że mogą być masę rzeszy ludzi, którzy są mili, grzeczni na co dzień i tak dalej, ale zostało im wpojone zupełnie światopogląd, który jest zgubny summa summarum dla społeczeństwa i który też jest regresem w stosunku do tego postępu, który uczyniła ludzkość, sankcjonując małżeństwo jako tą, można powiedzieć, najbardziej istotną komórkę społeczeństwa. Czy potrzebujemy kolejnych badań psychologów, którzy nam mówią, ile dziecko może cierpieć, nie będąc wychowywanym w normalnej rodzinie i tak dalej? Przecież psychologia od dawna wie, jaki to jest atut, gdzie mamy tatę, mamy, które się uzupełniają, którzy wprowadzają zdrowe wychowanie, to jest coś oczywistego. Natomiast no niestety można po prostu uwierzyć, mówi święty Paweł, przyjdzie czas, gdzie ludzie zwrócą się ku baśniom. Gorzej, jeżeli te baśnie są odpowiadane od wczesnego czasu w szkołach i też rodzice powinni być uczuleni, zobaczyć, co jest w podręcznikach, bo no, nazwijmy to, ta trucizna, ona jest sączona bardzo wcześnie. My spaliśmy przez ostatnie lata, nasi wrogowie nie spali.
Ale tolerancja nie należy się już czynom i poglądom. Bo jeżeli byśmy tolerancję odnieśli do czynów, to żaden przestępca nie ponosiłby konsekwencji. Dlatego też tolerancja należy się osobom. My te osoby akceptujemy, ale nie akceptujemy ich poglądów, którzy głoszą, ze względu na to, że propagują zło. Zło, które prowadzi donikąd, które prowadzi do unicestwienia. I dlatego tutaj nie mają racji, mówiąc, że my ich wykluczamy. Nikt nikogo nie wyklucza. Znam osoby, które mają tą przypadłość, można powiedzieć, bo to jest przypadłość jakaś, i które doskonale funkcjonują, sprawdzają się w życiu społeczności i nawet trzeba powiedzieć, są głosy takie, że są przeciwne temu, żeby jacyś działacze występowali w ich niejako obronie i w obronie ich niejako odmienności.
Natura, nie da się jej wykorzenić z dnia na dzień, więc to nie jest tak, że dokonamy deprawacji wszystkich z dnia na dzień, tylko trzeba mieć świadomość, że to obojętność, że udawanie, że tego problemu nie ma, że ona jest naprawdę problematyczna, bo to prędzej czy później będzie miało wpływ na nasze dziecko, bratanka, siostrzeńca, kogokolwiek. Pozostanie bycie obojętnym w tej sprawie to już jest przegranie po prostu batalii, można powiedzieć, na start. Żyjemy w wojnie, gdzie rodzina, i to też Matka Boża o tym mówiła w Fatimie, o tych ciężkich czasach i te czasy odgrywają się na naszych oczach. To, czego ja się najbardziej obawiam, bo punkty oporu istnieją na całym świecie, ale to, czego się najbardziej obawiam, że w pewnym momencie zabiorą nam wolność głoszenia tego oporu i przekazywania dalszym pokoleniom prawdy. Pewne starcia są nieuniknione, ale musimy walczyć o to, żeby nie dopuścić do tego, żeby zabrano nam po prostu wolność przekazywania dalej tych dóbr i tych wartości.